Skoro jesteśmy przy służbach mundurowych, to mamy jeszcze zaproszenie od Wojska Polskiego, które poleca wakacje z wojskiem. To już druga edycja tego szkolenia żołnierskiego. Program to propozycja przede wszystkim dla osób w wieku od osiemnastu do trzydziestu pięciu lat, które chcą przeżyć niezapomnianą przygodę i zdobyć nowe umiejętności. To idealna propozycja dla maturzystów, studentów czy osób, które szukają alternatywy na spędzenie wolnego czasu. Szkolenie trwa dwadzieścia siedem dni i odbywa się w ponad siedemdziesięciu jednostkach wojskowych w całej Polsce. Uczestnicy mogą wybrać jednostkę najbliższą ich miejscu zamieszkania. Uczestnicy projektu Wakacje z Wojskiem dwa będą mogli zapoznać się między innymi z podstawami obsługi broni, zasadami przetrwania, walki w bliskim kontakcie czy pomocy medycznej. W ramach programu zaplanowano trzy turnusy szkoleń w całej Polsce. Najbliższy i zarazem ostatni odbędzie się osiemnastego sierpnia. Szkolenie w sieradzkiej jednostce cieszy się ogromnym zainteresowaniem, a liczba miejsc jest ograniczona i sukcesywnie maleje. Warto więc się pośpieszyć. Po szczegóły zapraszamy między innymi na stronę internetową naszej stacji. Można też zadzwonić na infolinię osiemset sto osiemdziesiąt sto dziesięć lub zgłosić się do dowolnego wojskowego centrum rekrutacji. Każdy uczestnik programu Wakacje z Wojskiem dwa może liczyć na prawie sześć tysięcy złotych brutto wynagrodzenia i niepowtarzalną szansę, by przekonać się, jak to jest być żołnierzem.